Cześć, z tej strony Marcin, to jest Przeprogramowani ft.code. Tym razem mam dla Ciebie odcinek z kategorii kontrowersyjnych, czyli z mojej ulubionej kategorii, mianowicie frameworki na frontendzie, arcydzieło technologii, czy może coś niepotrzebnego, a wręcz szkodliwego. Jeżeli programujesz w JavaScriptie dłużej niż jeden dzień, no to już na pewno jesteś świadomy istnienia tych dwóch obozów. Mamy tą pierwszą, większą grupę ludzi, którzy z frameworków są zadowoleni. Tym swoim zadowoleniem dzielą się za pośrednictwem takich ankiet jak State of JavaScript czy może Stack Overflow Survey. Ich zdaniem wszystko jest w porządku i fajnie, że te frameworki są. Ale jest również druga grupa, nie taka mała, ludzi, którzy uważają, że frameworki nie są i nigdy nie były konieczne. Ja w tym odcinku przynajmniej na początku chciałbym stanąć trochę z boku, przeanalizować argumenty dwóch stron i zastanowić się, czy w tych wszystkich dysputach często nie umyka to, co najważniejsze. Moim zdaniem tak to właśnie wygląda. Ten najważniejszy argument, sedno całej sprawy bardzo często jest gdzieś tam z boku, tak nie wprost, a rozmawiamy o szczegółach. Jakie są to szczegóły? O tym teraz. Zacznijmy od tego, co mają do powiedzenia zwolennicy frameworków. No często przede wszystkim mówią, że frameworki przyspieszają development, narzucają na jakieś wzorce budowania aplikacji, schematy myślowe, mamy gotowe rozwiązania na najczęściej występujące problemy. Dzięki temu ten nasz kod powstaje szybciej i wszystkim jest przyjemniej. Możemy też liczyć na niezłą wydajność, w końcu team Reacta, Angulara czy Vue wie, co robi, na ogół dużo lepiej niż my sami. Tak więc fajnie móc korzystać z ich kodu, który rozwiązuje ważne dla nas problemy. Pisząc kod w Reactie nie musimy martwić się o te najważniejsze luki w bezpieczeństwie, które często spędzają nam sen z powiek, kiedy piszemy kod w Vanilla JS. Wokół frameworków tworzą się ekosystemy narzędzi, mamy bibliotekę praktycznie do wszystkiego i oczywiście oprócz narzędzi mamy również dużą grupę innych programistów, którzy korzystają z tych samych rozwiązań, dzięki czemu łatwiej nam rozwiązywać problemy, ale też nawiązywać znajomości. Mamy z tymi ludźmi po prostu coś wspólnego. I między innymi dzięki temu frameworki usprawniają komunikację i transfer wiedzy. Pisząc kod w frameworku łatwo znaleźć jakieś kursy, artykuły. Jak się już czegoś nauczymy, no to bardzo możliwe, że jak przejdziemy do nowej pracy, do nowego projektu, to będziemy mieli do czynienia z kodem bardzo podobnym do tego, który pisaliśmy w poprzednim projekcie, bo jak wspominałem w punkcie pierwszym, mamy te narzucone wzorce, te aplikacje siłą rzeczy są do siebie bardziej podobne niż te pisane w Vanilla JS. I oczywiście wisienka na torcie, portfolio projektów, które powstają z użyciem frameworków. No przede wszystkim Facebook. Mój co prawda jest trochę biedny, celowo osłabiam jego możliwości, żeby jak najmniej się rozpraszać, ale fakt faktem jest to aplikacja, z której korzysta przeszło miliard osób dziennie, no i ciężko, żeby technologia, którą ją napędza, była w jakiś tam sposób wybrakowana. Oczywiście z frameworków takich jak React czy tam Angular i Vue nie korzysta tylko Facebook. Mamy bardzo dużo projektów, Codecademy, Dropbox, tu może mniej znane w Polsce portale, ale znowu pojawia się Netlify, pojawia się WordPress.com, pojawia się Docker Hub. Jak widać, dużo ambitnych projektów nie jest oparte o Vanilla JS, tylko właśnie o frameworki. I czy jest to przypadek, pomyłka?
No, zdaniem części programistów JavaScript, owszem. Dla niektórych frameworki to przeżytek. Ci ludzie bardzo często zarzucają, że frameworki demoralizują nam młodzież, odwracają uwagę początkujących od fundamentów JS i środowiska przeglądarki. O tym, jakie jest to ważne, mówił już Adam i Przemek w tym tygodniu. Ja zresztą coś o tym wspominałem w swoim odcinku Jak nie uczyć się frameworków. Fakt faktem, frameworki powodują wszelkiego rodzaju niebezpieczeństwa, większe, mniejsze i mogą one nam na początku naprawdę zaszkodzić, tak więc trzeba mieć się na baczności. Frameworki również trochę wypaczają nasze spojrzenie na projekty. Mamy ten nasz młotek framework w ręce i wszędzie widzimy gwóźdź, a tak się składa, że bardzo często w rzeczywistości mamy do czynienia ze szpilką. Przy tym naszym zadaniu wbicia szpilki w tablicę, młotek może nam przynieść więcej kłopotów niż korzyści. Frameworki są też zamknięte na zmiany, czasami nasze projekty mają jakieś wyśrubowane potrzeby, czy to pod kątem wydajności, bezpieczeństwa i wtedy takie rozwiązanie stworzone z myślą o ogólnych potrzebach może się nie sprawdzić, no bo kto wie, może nasz problem jest w jakiś sposób unikalny i framework chociażby przez swoje rozmiary będzie nas ograniczał, a nie nam pomagał. No i tu też często podawany argument, kolejne frameworki przychodzą i odchodzą, hehe, codziennie nowy framework JavaScript, no i oczywiście też pamiętajcie o jQuery, wszyscy myśleli, że to będzie na zawsze, a teraz ci ludzie nie mają pracy. I na końcu najbardziej przekonujący argument, mamy do dyspozycji duet Web Components i Vanilla JS. Web Components zapewniają nam enkapsulację HTML, możemy tworzyć komponenty wielokrotnego użytku, niezależne od frameworków, no a Vanilla JS z roku na rok rozwija się, możliwości języka JavaScript ciągle rosną. No i teraz pytanie, czy w obecności tych dwóch technologii musimy w ogóle korzystać z frameworków, które mają to do siebie, że są cięższe. No i siłą rzeczy, mimo że teraz są popularne, to kiedyś mogą odejść, a my obecnie korzystamy z technologii, która jest skazana na stanie się legacy już niedługo. Ewangelistą takiego podejścia jest twórca bloga Go Make Things. On tutaj zachęca do nauki Vanilla JS, do porzucania frameworków, tworzy wszelkiego rodzaju przykłady porównawcze, w których pokazuje, że frameworki nie są nam potrzebne, bo wszystko możemy zrobić za pomocą Vanilla JS, nie korzystając z dodatkowych zależności, a nawet pisząc to wszystko za pomocą mniejszej ilości linijek kodu i w sposób bardziej dostępny. W tym artykule zbudował grę w kółko i krzyżyk z dokumentacji Reacta, no i ten jego projekt można sobie tutaj obejrzeć. I ten właśnie projekt moim zdaniem zbliża nas do sedna sprawy, mianowicie sam zobacz. Tu mamy kod, który faktycznie obsługuje logikę całej aplikacji, inicjalizujemy sobie stan, tu mamy funkcję, która powie nam, kto zwyciężył. Wszystko logika biznesowa, która niestety bardzo szybko się kończy i zastępuje ją wszelkiego rodzaju jazda z HTML-em, jazda z DOM, szycie widoku I tutaj zbliża się całe clue, czyli synchronizacja stanu z widokiem. I to moim zdaniem jest gwóźdź do trumny ludzi, którzy mówią, że te frameworki są nam niepotrzebne. Moim zdaniem prawda jest taka, że synchronizowanie stanu z widokiem za pomocą Vanilla JS, za pomocą DOM API najzwyczajniej w świecie się nie skaluje. Ten kod jest toporny, podatny na błędy, ciężki w utrzymaniu, łatwo tutaj o duże problemy z wydajnością i tak naprawdę to jest główny problem, który rozwiązują dla nas frameworki. Mówią, ja zajmę się za Ciebie synchronizowaniem stanu z widokiem, masz gwarancję tego, że to, co się w Twojej aplikacji dzieje, będzie bez Twojego udziału odzwierciedlone w przeglądarce. Ty skup się na tym, co chcesz osiągnąć, ja zajmę się resztą. Oczywiście frameworki czy tam biblioteki takie jak React, Angular, Vue mają również dużo więcej odpowiedzialności, nie zajmują się tylko synchronizacją stanem z widokiem, w dużej części zajmują się komponentami, które moglibyśmy teraz przenieść do Web Components, co mogłoby bardzo pozytywnie wpłynąć na wydajność, na rozmiar aplikacji tworzonych za pomocą tych rozwiązań. Zresztą w tym kierunku idą te nowe frameworki, takie jak Svelte.js. One mówią, ja zajmę się tą synchronizacją stanu z widokiem, to jest naprawdę upierdliwe i tego lepiej nie robić gołymi rękoma. I moim zdaniem tu jest właśnie clue i jestem zdziwiony, że tak rzadko w ogóle pada ten argument. Mówi się o tym, ale nie wprost, bo ludzie często mówią, no frameworki są super do dużych projektów, ale w małych projektach są niepotrzebne. Dlaczego? No właśnie dlatego, że ta synchronizacja stanu z widokiem w małym projekcie, takim jak kółko i krzyżyk, jeszcze da się to znieść. Tutaj, gdzie mamy niecałe 100 linijek kodu, okazji do popełnienia błędu, ale gdy tych linijek kodu rośnie, gdzie tego stanu musimy synchronizować dużo więcej, na przykład jak w Facebooku, no to to już wtedy staje się syzyfową pracą i robienie tego w Vanilla JS za pomocą DOM API w ogóle nie wchodzi w grę, bo jeżeli byśmy chcieli to zrobić, no to okaże się, że stworzymy razem z kolegami nowy framework, czy też nową bibliotekę do synchronizacji stanu z widokiem. No pytanie, czy nie lepiej oddać to zadanie w ręce ludzi, którzy są lepszymi programistami od nas i siłą rzeczy koncentrują się tylko na tym, a nie na rozwiązywaniu konkretnych problemów biznesowych, za co najczęściej płacą nam nasi pracodawcy. Tak więc, jak już pewnie się domyśliłeś, ja identyfikuję się z fanami frameworków. Fakt faktem, mamy do dyspozycji to Web Components. To moim zdaniem będzie coraz bardziej popularny standard i fajnie z niego korzystać, bo siłą rzeczy jest bardziej wszechstronny i pozytywnie wpływa na wydajność, czyli jedną z kluczowych cech aplikacji z punktu widzenia użytkownika, czyli z tego najważniejszego punktu widzenia. I właśnie o tym w dużej mierze jest mój moduł w kursie Opanuj JavaScript, czym te SPA tak naprawdę są, jakie mamy problemy przy ich budowie, po co nam te wszystkie frameworki, w czym każdy z nich się specjalizuje Jak rozwiązuje te najważniejsze problemy, jak sobie radzi z tą synchronizacją stanu z widokiem, jakie mamy najważniejsze abstrakcje, zasady działania tych frameworków, bardziej dlaczego i co, niż jak. Moim zdaniem jak można się łatwo nauczyć w dokumentacji, ale człowiek, który nawet dobrze zna fundamenty JS, dobrze już poznał przeglądarkę, może czuć się naprawdę zagubiony w tym świecie, gdzie nagle rozwiązujemy problem, którego tak naprawdę do końca jeszcze nie zrozumiemy, bo nie stworzyliśmy żadnego większego projektu, żeby mieć z nim tak naprawdę do czynienia. Moim zdaniem tego w większości kursów brakuje, dlatego chciałem ten temat zaadresować. Jeżeli oglądasz ten film w dniu premiery w środę, to jutro w czwartek 28 listopada o 18:30 odbędzie się darmowy webinar LiveQuiz Zobacz, na ile znasz JavaScript. Razem z Adamem i Przemkiem będziemy rozpracowywali 12 przykładów z trzech zagadnień związanych z JavaScriptem. Zobaczymy, na ile nasi widzowie sobie z tymi przykładami poradzą. Myślę, że to będzie fajna okazja, żeby się lepiej poznać, dowiedzieć się czegoś, a na końcu mamy dla Was nie taką małą niespodziankę związaną z kursem Opanuj JavaScript. O tym więcej jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Marcin Czarkowski, przeprogramowani.pl.